Zapraszamy serdecznie na Dni Legionowa, które w tym roku w związku z pandemią będą rozciągnięte w czasie, tak aby każdy z mieszkańców Legionowa mógł z nich skorzystać. Rozpoczynają się już w czerwcu i będą trwały przez cały okres wakacyjny. Jedną z pierwszych, jednym z pierwszych wydarzeń, które, na które zapraszamy, to występ kabaretowy w Lodowej Arenie, który rozpocznie się dwudziestego szóstego czerwca. Będą to dwa występy o piętnastej trzydzieści i o godzinie siedemnastej, tak aby jak największa liczba mieszkańców mogła z nich skorzystać. Wystąpi grupa Kałamarz. Serdecznie zapraszamy. Natomiast wszystkie wydarzenia, które odbędą się zarówno w czerwcu, jak i w tym okresie stricte wakacyjnym, czyli lipcu i sierpniu, będą organizowane przede wszystkim przez jednostki podległe Urzędowi Miasta, czyli instytucje kultury, tak jak Miejski Ośrodek Kultury czy Miejska Biblioteka Publiczna w Legionowie.
Proszę Państwa, nareszcie będzie można wyjść do społeczeństwa i powiedzieć dzień dobry. I powiedzieć, proszę Państwa, wracamy po pandemii do imprez, do imprez, które będą na świeżym powietrzu, a w przyszłości i w środku w sali. I nawiązujemy do Dni Legionowa. Wiadomo, że nie możemy jeszcze w tym roku zorganizować Dni Legionowa z, z pełną pompą, tak jak to bywało przez, przez czterdzieści parę lat. Ale to będzie taka namiastka. Zapraszamy przed, przed M O K na Norwida, na, przy tym, przy tym wspaniałym stylowym ganku rozłoży się kilku muzyków, w sensie rozstawi sprzęt i będzie nam grało. A będzie wszystko szło w kierunku muzyki polskiej przedwojennej, międzywojennej. I tak Gosia Andrzejewska, którą znamy, Filip Gincer i Tomek Szafrański. Tomek i Gincer i Gincer i Tomek pracują w M O K-u. Tomek Szafrański, no muzyk Krzyśka Krawczyka, perkusista, a Filip absolwent Akademii Muzycznej w, w Katowicach i Gośka artystka, śpiew-, piosenkarka, piosenki Polski międzywojennej. Następnie drugi podmiot wykonawczy tego dnia, a to jest dwudziestego szóstego czerwca od osiemnastej. To będzie występ studia piosenki Angeli Gerłowskiej. Dziewczyna znakomita, świetne warunki wokalne, ale, ale typowy nauczyciel, który ma swoją szkółkę i pokaże najciekawiej sprzedające, śpiewające osoby, ale sama też wystąpi. I na końcu gwóźdź programu. Paweł Nowak, akordeonista z Wybrzeża, niesamowity, jeden z, z największych w Polsce. Facet, który gra jazz, muzykę poważną, muzykę klezmerską, muzykę rozrywkową. Tym razem oczywiście w kategorii, w tej konwencji muzyki polskiej międzywojennej.
Generalnie wykonawcy, którzy występują przedtem jako supporty, no dostosowują się do tego, co będzie gwoździem programu. A tu będzie, a tu będzie właśnie taka, tego typu muzyka i aparat wykonawczy bardzo duży. I zobaczcie Państwo, że aparat dostosowany do, do tego typu muzyki, bo jest akordeon, jest perkusja, jest fortepian, ale jest kontrabas. Czy nie ma basisty, jest kontrabas, no bo przecież nie było tych gitar basowych w Polsce międzywojennej w ogóle w tym okresie. I trzy piękne, proszę Państwa, piękne, śpiewające dziewczyny. A do tego wnuk pana Mieczysława Fogga, on ma, chyba jest Mateusz, nie, Michał Fogg. Michał Fogg będzie o, o, zapowiadał ten koncert i będzie opowiadał o dziadku. Różne ciekawe anegdotki. Także chociażby dlatego, żeby wejść w taką muzykę i poznać wnuka mistrza Fogga, warto przyjść, proszę Państwa. Oczywiście wstęp wolny, przed mokiem, dwudziesty szósty. Zapraszam serdecznie i rozpoczynamy już, już to, o czym marzyliśmy. Państwo i ja. Czyli akcje artystyczne, muzyczne w wakacje i daj Boże później.
Z naszej strony staramy się Dni Legionowa przygotować w sposób inny niż dotychczas, ponieważ zgodnie z, obo- z obowiązującymi przepisami sanitarnymi muzeum można zwiedzać tylko indywidualnie i tylko może być po kilka osób na wystawach, ponieważ obowiązuje nas przepis, że musi być tylko jedna osoba na powierzchni piętnastu metrów kwadratowych. W związku z tym staramy się organizować przede wszystkim spacery po Legionowie. Już takie spacery się odbyły między innymi z klubem Seniora na rynku legionowskim. Odbędą się też spacery na terenie Kozłówki, na terenie Parku Kościuszkowca i na, również wokół muzeum na wystawie plenerowej. Czyli poprzez takie spacery cykliczne, również adresowane dla uczniów szkolnych, ale dla mieszkańców Legionowa w ramach Dni Legionowa muzeum przygotowało. Poza tym również w czasie Dni Legionowa nastąpi, nastąpi finał konkursu Wiedzy o Polskim Państwie Podziemnym. Uczestniczyło w nim kilkudziesięciu uczniów, odbyły się dwa etapy i teraz właśnie pod koniec czerwca nastąpi wręczenie nagród i to również jest taki ważny element z, naszy, z, nasze, z naszego punktu widzenia Dni Legionowa. Nie wiem, jak długo potrwają Dni Legionowa, czy zostaną one w związku z pandemią rozszerzone o kilka najbliższych tygodni czy miesięcy, ale na pewno też taką okazją będzie chyba ważną zaprezentowanie rocznika legionowskiego. On właśnie idzie do druku i myślę, że te, też może jego prezentacja stać się elementem obchodów Dni Legionowa.